Gdzie jest Wieśka?
Wiesia! O Boże, jak ty jesteś pięknie ubrana, chodź.
O Boże. Czy ona ma też poczucie humoru, tak jak wy?
Bardzo, bardzo dużo. To widać na jej profilu.
Ja nie widziałam nigdy psa, który tak siedzi jak dziecko na kolanach u swojej.
No. On to, on to jest człowiek.
A po co Wieśce konto na Instagramie?
E, konto Wiesi na Instagramie nazywa się Wieśka...
Nuda.
Jakie nudy, Jezu, matka, jakie nudy.
Nuda!
Um, nazywa się Wieśka My Life After Adoption, czyli e, moje życie po adopcji. I jest to profil, który właśnie pokazuje, że pies e, ze schroniska, Wiesia jest wzięta ze schroniska, jest absolutnie świetnym pomysłem. <laughs>
Nuda. A ten, a ona sobie sama wybiera te ubranka?
Tak, tak, byliśmy ostatnio.
Czyli jak wychodzicie rano do szkoły, to kaprysi?
Miałam, słuchaj, dzisiaj, no dzisiaj jakby wiesz, jej to w ogóle nie przeszkadza, bo są takie psy, że zakładasz im coś, one się nie, nie ruszają.
No, ja widziałam, że ona miała suknię ślubną.
Miała suknię ślubną, tak? Więc Wiesia jest takim psem, że jej to w ogóle nie wadzi, że ma coś na sobie.
Aha.
E, absolutnie chciałam wszystkich uspokoić, że to jest tylko w formie żartu dzisiaj, że pies nie chodzi w ubraniu.
Wieśka, co ty byś powiedziała, jak ty byś mogła mówić? W Wigilię coś już rzekła, czy nie?
A ja powiedziała, ten pierwszy, tutaj robiłaś jakieś takie hot or not, i ja bym powiedziała, że kiełbasa jest bardzo hot. I bym ją chciała skosztować, taką kiełbasę, bo u nas w domu nie ma kiełbasy i to jest po prostu skandal.
Wiesz co? Ona wygląda jak taki starszy pan, bo ma taką brew odstającą lekko siwą.
A to ja mam ci wygląd powiedzieć, jak ty wyglądasz? Może ty wyglądasz jak starszy pan, ja wyglądam jak rasowa suka.
A powiedz mnie. A to jest...
Andrzej mówi, że jestem piękna.
No wiadomo, Andrzej to twój mąż, nie?